Stało się. Na naszych oczach mamy gigantyczną, globalną rewolucję podatkową. Czy giganci zapłacą podatki w tych krajach, w których zarabiają pieniądze i czy to dotknie małych i średnich firm? Zapraszam, o tym dzisiaj. Ja nazywam się Piotr Motyl, więcej info na mój temat masz w opisie tego materiału. Też zamieszczam tutaj materiał, taki artykuł z Money kropka p l, gdzie Money kropka p l tutaj poruszyło taki temat, że ponad sto osiem, sto trzydzieści krajów zgodziło się na to, żeby opodatkować gigantów takich jak Amazon, Google, Facebook, bo generalnie no, musimy pamiętać, że wiele tych, wielu tych gigantów od wielu, wielu lat miga się od podatków. No i cóż, no wybierało do tej pory właśnie inne kraje do opodatkowania, a nie kraje europejskie. I ciekawe jest to, nie wiem czy wiecie, ale wiele z tych e, tutaj gigantów, no, że tak powiem, ma swoje siedziby w rajach gospodarczych albo przynajmniej w takich krajach, gdzie mają liberalną politykę taką podatkową, skarbową, a w Europie zarabiało tylko pieniądze. I tutaj myślę, że doskonałym przykładem jest Facebook, który do tej pory podatki opłacał w Irlandii. Natomiast oczywiście Ameryce no, nie podobało się to, że no, tacy wielcy giganci nie płacą podatków do Ameryki. A tutaj chodzi generalnie pewnie kilka do kilkudziesięciu miliardów dolarów, to w zależności jaka to jest firma. Myślę, że sama Polska nawet bardzo dużo traci. Natomiast czas pokaże, jak to będzie wyglądać. W ostatnim czasie na szczycie tutaj G siedem, czyli właśnie no tutaj takim miejscu, gdzie siedem największych gospodarek decyduje, że tak powiem, o przyszłych tutaj losach no, gospodarki czy polityki takiej światowej, no okazało się, że nagle no, wiele takich powiedzmy gigantów typu Facebook, Google, Apple, no trzeba ich opodatkować, bo to są gigantyczne tak naprawdę pieniądze. No i jeśli możemy tutaj mówić również, jeśli chodzi o też Amazona. Musimy pamiętać, że Amazon przez wiele, wiele lat tutaj praktycznie wysyłał no, miliony, czy pewnie no, na pewno miliony, czy dziesiątki milionów paczek i tak naprawdę od wielu tych przesyłek nie, nie płacił podatków, tak? Ale myślę, że tutaj warto się skupić na pewno na takich gigantach jak Facebook czy, czy chociażby Google. Natomiast pytanie, czy to dotknie małych firm? No oczywiście, że dotknie, bo jeśli do tej pory typu Facebook, typu Google pobierał, no czy powiedzmy sprzedawał reklamy, no to dzięki temu, że Google czy Facebook sobie to zoptymalizował, to te reklamy, no też ceny tych reklam były zoptymalizowane. W tym momencie no Google czy Facebook oczywiście będą chciały też zarobić to, co zarabiały wcześniej i przerzucą te koszty na przedsiębiorców czy na swoich klientów. No i dzięki temu przy okazji wzrosną ceny. No tutaj plan jest taki, żeby tych światowych gigantów przynajmniej opodatkować takim podatkiem piętnastoprocentowym. I tutaj generalnie no sto trzydzieści krajów rozważało, żeby to zrobić, natomiast wiele krajów jeszcze nie podpisało tego porozumienia, chociażby tutaj mamy do czynienia z Irlandią. Ciekawe jest to, że kraje azjatyckie to tak, tak specjalnie nie śpieszą się do tego, ale oczywiście wszelkie kraje europejskie no to śpieszą się do tego, żeby jak najbardziej opodatkować tych gigantów, żeby tam kasa zaczęła płynąć. No oczywiście można to zrozumieć, tak? Natomiast no w tym momencie no, musimy się liczyć, że w kolejnym roku czy w kolejnych miesiącach na pewno wszelkie usługi Google'a, Facebooka czy kwestie reklam na pewno wzrosną o te kilkanaście procent, bo myślę, że żaden z tych gigantów nie weźmie tego na siebie i będzie tak naprawdę przerzucał te wszystkie koszty na swoich klientów. No musimy się z tym zgodzić i nie będziemy mieli wyjścia. Natomiast ciekawostka jest taka, ja od dwa tysiące dwunastego roku mieszkam w Azji i powiem Wam wprost, że jest tutaj wiele krajów, które dają dla wielu firm no, zwolnienia podatkowe. No, chociażby tutaj, jeśli ktoś jest cyfrowym nomadem, czy takim przedsiębiorcą, który może prowadzić swój biznes całkowicie zdalnie, chociażby czy to będzie sklep internetowy, czy to będzie, nie wiem, czy jakiś marketplace, czy programista, czy, czy designer, czy no generalnie wszystkie te zawody, które można wykonywać w internecie, to myślę, że jest wiele tutaj krajów, które dają dodatkowe incentywy. Oczywiście przykład tutaj takim krajów jest Indonezja, która w ostatnim czasie też zaproponowała właśnie takim cyfrowym nomadom, czy przedsiębiorcom takim zdalnym, pięcioletnie zwolnienie z wszelkich podatków, tak? Jeśli oczywiście osiągasz dochód poza granicami Indonezji. I jeszcze dodatkowo w bonusie dostajesz wizie, wizę pięcioletnią. No byłem na, na Bali i powiem szczerze, że no Bali jest naprawdę ciekawym miejscem, żeby tam żyć, mieszkać i myślę, że dla wielu ludzi, którzy którym marzy, marzą się tropiki, to jak najbardziej. Ja na przykład powiem tak, no po, z racji obecnych tutaj zmian w przepisach, typu wszelkie kasy fiskalne, wszelkie jakieś nowe łady, czy tutaj opodatkowanie, ciągłe zmiany podatkowe, no to ja powiem tak, mając kilkunastoletnie doświadczenie biznesowe, w tym dziewięć lat i założone trzy firmy poza Polską, to powiem, że dla mnie w obecnej chwili Europa to jest Titanic dosłownie socjalny. Tam jest po prostu podatek podatkiem ciągle po, po, pogania i myślę, że tak naprawdę ten trend będzie się tylko rozwijał i tutaj wielu przedsiębiorców nie ma szans. Jedyna szansa, znaczy jedyna możliwość, żeby sobie z tym poradzić, no niestety powiedziałbym, że to jest prawie że wyjazd z Polski inaczej, czy tam z Europy. Inaczej trzeba po prostu e, płacić i płakać. Przykre jest to, ale niestety tak się to zapowiada. No, ja generalnie zabezpieczyłem się przed tym, bo mam odpowiednie certyfikaty podatkowe, tak sobie to zaplanowałem, że gdyby nawet tutaj lokalnie podatki wzrosły mi o sto procent, to nadal mi się to opłaca. Natomiast generalnie, patrząc na to z perspektywy polskiego przedsiębiorcy, no ja w tym momencie, tak jak to oceniam, to jest oczywiście, no nie chciałbym tu kogoś urazić, ale ja uważam, że w, w obecnej chwili w Europie czy w Polsce No to przedsiębiorców trzyma się tak naprawdę w garnku, podgrzewa się wodę i to jest, będzie niedługo syndrom gotowanej żaby. Wielu liczy, że jednak wiele tych zmian nie przejdzie, a tak czy tak maszyna ruszyła, walec ruszył. Rządy nie odpuszczą, jeśli widzą, że mogą gdzieś obedrzeć podatników z podatków, tłumacząc to tutaj po prostu, czy korzystając nawet z bieżącej tej pandemii, tak, i forsując ciągłe nowe ograniczenia i przepisy, to tak czy tak musimy liczyć na podwyżki wszelkich podatków, podwyżki reklam, podwyżki kosztów, czy zwiększają, czy będzie, czy będą wyższe koszty prowadzenia firmy w Polsce, czy robienia marketingu. I, i, i przed tym nie uciekniemy, także musimy o tym pamiętać. Napisz w komentarzu, co myślisz, zostaw lajka, kliknij klawisz subskrybuj, przejrzyj też pozostałe playlisty, bo myślę, że tam znajdziesz sporo informacji takich, które mogą Ci pomóc prowadzić firmę zdalnie i też zobaczysz, też poniżej masz linki do artykułów, o których tutaj wspominałem i też zapraszam Cię do przejrzenia case study, bo to też może być dla Ciebie ciekawa informacja. Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na cztery sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow i zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. Dwa. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, no to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. Trzy. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznes ponad granicami kropka p l. Cztery. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie ciebie i twój biznes traktują najlepiej.